Witam kochani. Dzisiaj zrobimy mały teścik. Sprawdzimy, ile pali nasza motorówka. Jesteśmy producentem tych łodzi, to jest Concept sześćset czterdzieści model. Silnik mamy zawieszony sto pięćdziesiąt koni Mercury. Nowy, kilkanaście godzin tam ma przepływane, także łódka waży osiemset kilo. Płyniemy do Dziwnowa, to jest jakieś osiemdziesiąt dwa kilometry wodą. Będziemy płynąć e, trochę wolno, trochę szybko, no, w takich warunkach, jakie nam pozwoli wiatr i fala, ale przede wszystkim będziemy płynąć e, z efektem jak najszybszego dopłynięcia do, do Dziwnowa, ale nie na maksymalnych prędkościach. Prędkość maksymalna tej łodzi to siedemdziesiąt pięć na godzinę. My będziemy płynęli w zakresie czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów. Taki będziemy mieli prędkość przelotową. Zatankowaliśmy paliwo, mamy na wskaźniku siedemdziesiąt cztery procent. Przy tym obciążeniu łódki, czyli jedna osoba siedzi na siedzisku, druga osoba nagrywa w ten film dla Was. No i ogłaszamy konkurs, komu się uda najtrafniej wcelować w nasz wynik. Zatankujemy się w Dziwnowie, aby osiągnąć ten sam wynik na zegarze. Nagrodą będzie oto to radio firmy Boss z głośnikami, typowo marinistyczny sprzęt. Montujemy zresztą takich, taki sprzęt na naszych łodziach też, jeśli ktoś by chciał. E, polecam serdecznie, radio ma Bluetootha, myślę, że to ciekawa nagroda, a tym bardziej, że wszyscy zawsze zastanawiamy się, ile pali motorówka. I pod takim hasłem, pod takim pytaniem e, dzisiejszy rejs, ile spali motorówka do Dziwnowa. Właśnie minęliśmy, my wypływamy ze Szczecina. Tu niestety musieliśmy płynąć wolniej, bo jest zakaz wytwarzania fali. A my płyniemy dalej, mijamy okolice Polic. Prędkość przelotowa od momentu startu czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I staramy się ją utrzymać, jest najbardziej komfortowo, także z tą prędkością będziemy starali się płynąć do samego Dziwnowa. W miejscach wiadomo, takich jak przejścia jakieś pod mostami, rzeki, będziemy musieli zwolnić. Następna, następny filmik będzie chyba z Trzebieży już, także zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Zobaczymy, jak to nam ten teścik wyjdzie. Przypominam o nagrodzie. Nagrodą w konkursie jest radio firmy Boss z głośnikami białymi. Fajny zestaw na łódkę, dobrze gra na Bluetootha, także polecam serdecznie. Obstawiajcie, jaki jest wynik i wpisujcie z dokładnością jedno miejsce po przecinku.
Po lewej stronie mamy Trzebież, właśnie omijamy, czterdzieści minut płynięcia. Kiedyś piękna przystań Marina, Centrum Wyszkolenia Morskiego, dzisiaj w przebudowie. Wchodzimy na zalew, pierwsza brama. Niektórzy mówią wielka. Także widzimy się za chwilę, będziemy kręcić za chwileczkę w prawo na Dziwnów. Fala trochę się wzmogła, jak to na zalewie. Zapraszamy na ciąg dalszy. O, kończymy przygodę na zalewie. Trochę się uspokoiło, fala była na zalewie do metra, wiało między trzy a cztery Beauforta, cały czas pod falę, płynęliśmy z prędkością około trzydziestu do trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. Eee, dało się fajnie tak płynąć, także tu musimy teraz celować i szukać szlaku, żeby się gdzieś nie wpakować na jakieś nieprzyjazne nam dno. Także wchodzimy już na rzeczkę, zaraz będziemy troszeczkę mogli ciekawiej nakręcić, nie będzie tego wiatru, także podsumowując ten kawałek drogi, płynęliśmy do Trzebieży czterdzieści minut, do końca Zalewu Szczecińskiego, wejścia na Wolin już kolejne czterdzieści minut. Na zalewie trochę nas pobujało, była fala taka do metra, przeważnie było pół metra, ale tak trzydzieści procent to były fale takie metrowe, więc musieliśmy trochę wyhamować. No i płynęliśmy taką prędkością trzydzieści do trzydziestu sześciu na godzinę, także uważam, że byliśmy i tak nieźli, biorąc pod uwagę y, możliwości łódki. Łódka jest z klasy C, przypominam, czyli byliśmy na y, tak siedemdziesięciu procentach tych możliwości. Wpłynęliśmy w zaciszne miejsce, już jest spokój, cisza, można coś nagrać. Mam nadzieję, że będzie słychać to, co było z wody, także zapraszam na ciąg dalszy. Przejście pod mostem nagramy jednym. Mam nadzieję, że trafimy dobrze na otwarcie mostu w Dziwnowie, a może się zmieścimy pod nim, nie sprawdzałem tego. Także do zobaczenia za chwilę. Piękne widoczki dookoła. My krótka przerwa, odpoczynek po falach i lecimy dalej. O, właśnie zbliżamy się do Wolina. Pięć minut później, po poprzednim filmiku, jesteśmy w Wolinie. Piękna nowa marina. Troszkę mała, ale ponoć się rozbudowywuje. Pozdrawiamy wszystkich żeglarzy tutaj. Zachowamy ostrożność, nie wytwarzamy fali. Z szacunkiem do ich nowych, nie tylko nowych motorówek, łodzi, jachtów. Most w Wolinie, zaraz będziemy go zdobywać. Także pokażemy przepłynięcie pod mostem.
Drugie podejście dokładnie. Sierżant Monika uznała, że drugie podejście. W pierwszym się nie zmieściliśmy ze względu na daszek, musieliśmy go schować. Teraz już bez problemu. No moglibyśmy, może byśmy się zmieścili. Ale po co ryzykować? Tak to wygląda. Złożony daszek. Jesteśmy z powrotem, trochę zawirowania. Pozdrawiamy serdecznie z wody. Licznie pięknie. Sobie popływać w sobotę. Pływamy na Zalew Kamieński. Warunki się zmieniły, cały czas wiatr wieje. Tutaj już tak widzę cztery Beauforta może być. Wszędzie grzywacze, więc e, no powiem taką ciekawostkę. E, płyniemy cały czas tą samą prędkością, tyle samo gazu. I jak nie było tych warunków, płynęliśmy tam po rzece, to prędkość mieliśmy pięćdziesiąt na godzinę. Tak mniej więcej, bez może jednego kilometra. Przy tych warunkach, które teraz mamy, zobaczcie sami, jaką mamy prędkość. czterdzieści dwa, dziesięć kilometrów na godzinę zwolniła nas fala i wiatr. Zobaczcie, jaki ma to wpływ na osiągnięcia naszych motorówek, no i na pewno na spalanie. Kończymy zabawę na Zalewie Kamieńskim. Wpływamy w pierwsze bramki. Już widać tam Dziwnów w oddali. Około dwóch godzin jesteśmy na wodzie. Kilka jachtów po drodze minęliśmy, tam pięknie żeglują daleko. My cały czas utrzymujemy prędkość powyżej trzydziestu na godzinę, a raczej czterdziestu. E, taka prędkość, aby się komfortowo płynęło, a żeby nie spalić za dużo tego paliwa. No, na wiatr nie mamy wpływu cały czas, trzy do czterech Beauforta. E, fala tu jest troszeczkę mniejsza jak na zalewie, znaczy zdecydowanie mniejsza, ale wiatru jest trochę więcej i chłodniejszy, także, ale piękna pogoda jest, jedziemy dalej. No i zobaczcie sami, jak to się wszystko pięknie zmienia. Jesteśmy zdziwieni, że już w Dziwnowie, po dwóch godzinach, dwunastu minutach dokładnie wpływamy do Dziwnowa. Myślę, że to jest dobry wynik jak na te warunki, które mieliśmy. trzy do czterech Beauforta, fala na zalewie pięćdziesiąt centymetrów do metra. Na Zalewie Kamieńskim równie fajnie, tylko że mniejsza fala, ale za to silniejszy wiatr i krótka ta fala tam na tym zalewie. I taka mocno poszarpana. Ale fajnie, no warunki żeglarskie, typowo żeglarskie dzisiaj. Także pozdrawialiśmy tych, co żeglowali. My na silniczku dzisiaj do Dziwnowa. Obiadek i wracamy do Szczecina z powrotem dzisiaj jeszcze. O, tak na szybko zdobywamy most w Dziwnowie.
Jeszcze by czapka się zmieściła na głowie. Także super. Nie trzeba czekać na otwarcie mostu, bo jest otwierany w pełnych godzinach. W sezonie troszkę też wcześniej, bo otwierają chyba od dziesiątej do siedemnastej otwierają co godzinę. Także wyszliśmy, kierujemy się tam do portu. No i mam nadzieję, że czekają tam z jakąś kawą na nas albo coś. Do zobaczenia, pozdrawiam za chwilę. Łódkę mamy już zatankowaną, e, paliwo zalane. Policzymy wszystko i się spotykamy za chwilę.
She's trying to free, she's trying to free her reckless heart.
Mała zmiana sternika teraz nastąpiła. Na powrocie do Szczecina tym razem. Tam gdzieś daleko został Dziwnów za nami. My wracamy, znamy wynik, a wy musicie go zgadnąć. Na tym polega cała zabawa, żeby odgadnąć, ile paliwa spaliliśmy do Dziwnowa. Dystans był osiemdziesiąt dwa kilometry, prędkość przelotowa między trzydzieści a pięćdziesiąt na godzinę, czas płynięcia dwie godziny dwanaście minut.
She come out of break of night, discreet as always. You come out of break of night, you'll be wearing her charms so frail.
O, trochę nami nabujał jednak.
Yeah, she's trying to avoid
Niby niedużo, ale za to ładne widoczki mamy. Piękne słońce na zachodzie.
I tira.
I minęliśmy tira. <laughs>
The Queen of Ireland, Friday morning. The Queen of Ireland, Friday morning.
No i dopłynęliśmy do Szczecina. E, droga powrotna trwała o całe trzydzieści minut krócej. Spaliliśmy podobną ilość paliwa, ponieważ płynęliśmy trochę szybciej, cały czas z prędkością pięćdziesiąt na godzinę. A jaki to wynik, to zobaczymy za kilka dni. Na dole pod postem będziecie mieli opis, jak wziąć udział w konkursie. Do wygrania jest radyjko i trzeba odpowiedzieć na pytanie, ile spaliliśmy paliwa w jedną stronę. Ile spaliła motorówka w jedną stronę paliwa.